Please don't stop the video stop. Please don't stop, video stop.
One love, you had it on your own love. Had something before you had nothing. I don't want to care. Whole world, you sit on the fake grass, and I won't believe that. And I never had enough for you, but you said someone. It's true. It's all good now. When there's nothing, nothing, nothing. That's all that you and I. And these tears fall in the sunlight. When there's nothing, nothing, nothing. That's all that you and I.
Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
W dzisiejszym meczu Wolverhampton zagra przeciwko Juventusowi. No, błąd, strata. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają w układzie cztery cztery dwa, ale druga linia nie jest do końca linią.
Czasem stosuje się inną notację, ale chodzi o to, żeby wskazać zawodnika w środku pola, który będzie szczególnie odpowiedzialny za wsparcie ataków oraz takiego, który będzie wspierał obronę.
Dzisiejsze ustawienie Juventusu widoczne teraz na Państwa ekranach. Rywale widać nie boją się podjąć wyzwania, bo wyjdą w identycznym ustawieniu.
Tak, dwóch napastników, za nimi ofensywny pomocnik wspierany przez kolegów po bokach. No, ciekawe, która jedenastka lepiej sobie dziś poradzi i który defensywny pomocnik lepiej zneutralizuje ofensywę przeciwnika.
Dybala, Ruben Neves, Diogo Jota. Sądzę, że Cristiano Ronaldo może odmienić losy każdego spotkania. Nie sądzisz?
Tak, ma doskonale ułożoną nogę, potrafi wykończyć akcję z chirurgiczną precyzją.
Saiz ma na skrzydle dużo swobody. Może dośrodkować. Piłka wybita przez obrońców.
Piłce. Cristiano Ronaldo. Saiz. Diogo. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Costa. Mandzukic. Teraz szansa na prowadzenie. Udanie broni, piłka cały czas w grze. Juventus będzie wykonywać rzut rożny. Dośrodkowuje Pjanic z rzutu rożnego. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Świetne podanie za plecy rywali. Z tej akcji już nic nie będzie. Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Diogo Jota. Dendoncker. Jest szansa! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Jest szansa dla Juventusu. Popatrzmy. Jest szansa na dogranie. Dybala! Gol! Dybala! To bramka jak najbardziej zasłużona. Po tylu strzałach przy takiej przewadze w końcu musiała paść.
Na pewno górują dziś nad rywalem pod każdym względem. Grają swobodnie i dyktują warunki.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Douglas Costa. Za moment Juve wznowi od wrzutu z autu. Alex Sandro. Podanie po skrzydle. Ronaldo ma szansę na dośrodkowanie. Groźnie, ale zdążyli na czas. Matt Doherty. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Bonucci. Cristiano Ronaldo. Douglas Costa! Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry. No już blisko pole karne. I piłka wybita do przodu. Douglas Costa.
Johnny. Diogo Jota. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Dybala. Przy piłce Ronaldo. Zdążył w ostatniej chwili. Dobrze, do przodu. Sędzia wskazał aut dla Juventusu. Cristiano Ronaldo. Mario Mandzukic. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Szansa! No tak strzelając kolego, no pomyśl może o zmianie zawodu. Uderzenie! Rui Patricio, ależ on to obronił! No i korner dla starej damy. Dośrodkowuje Pjanic z rzutu rożnego. Bramkarz wychodzi do piłki i interweniuje. Dendoncker. No, może być groźnie. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Saiz. Matt Doherty. Raul Jimenez. Będą szukać teraz okazji do kontry. No, wyglądało groźnie, ale nie wyszła im ta kontra. Douglas Costa. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Ronaldo w polu karnym. Fatalnie spudłował. Taka szansa. Wszyscy na stadionie złapali się za głowy.
Chyba przekombinował z tym strzałem. Chciał uderzyć technicznie, ale czasami lepiej zdać się na instynkt, szczególnie w tak prostej sytuacji.
Ruben Neves. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Matt Doherty. Dendoncker. Sędzia koń.
Pierwszą część spotkania Juventus zakończył na plusie. Czas na drugą połowę. Zaczynamy. João Cancelo. Matuidi. Dybala. Mandzukic. Pjanic. No, przejął, ale nie opanował piłki. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo. Saiz. Rui Patricio. João Moutinho. Dybala. Nieudanie Dybala. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Bonucci. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Pjanic. Ewidentnie poniosło bramkarza. Wziął to podanie. Strata, co zrobi przeciwnik? Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Johnny. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym.
Słyszymy buczenie i gwizdy niezadowolonych z decyzji sędziego kibiców. Według nich był karny.
Ruben Neves. Długo, ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Dwa do jednego to nie jest duża przewaga.
Substitution for Juventus. Coming off the pitch, twenty,
Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza.
onto the pitch, number sixteen, Juan Cuadrado.
Bonucci. João Cancelo.
Pjanić. Rozgrywają piłkę na własnej połowie, nie dają przeciwnikom okazji do zmiany wyniku. Bonucci. João Cancelo. Matuidi. Johnny. Saiz. Piłka padnie łupem bramkarza. Ależ pechowe podanie i strata. Do końca meczu pozostaje jeszcze dwadzieścia minut. Dybala. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Dobra pozycja do oddania strzału. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Dybala. Cuadrado. Matuidi. João Cancelo. No, mogą teraz skarcić rywali. Podanie Pjanicia jednak przejęte. Znowu celne podanie tego zawodnika. João Cancelo. Pjanić. Dybala. Cuadrado! Słupek uratował ich od straty gola. Piłka wraca na murawę. João Moutinho. No i kolejne jego dobre podanie.
Gospodarze wciąż tracą jedną bramkę. Może teraz, ależ atmosfera wzmaga się do pingfanów.
Nikt teraz nie przeszkadza. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Raul Jimenez. Dobra okazja do oddania strzału. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Piłka już w rękach bramkarza, z łatwością to łapie.
A jeszcze chwilę wcześniej było naprawdę niebezpiecznie.
Pozostało pięć minut do końca, różnica jest tylko jednobramkowa. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Sędzia postanowił wstrzymać grę.
Substitution for Juventus, coming off the pitch, number eleven, Douglas Costa, to be replaced by number six, Sami Khedira.
Kontuzjowany zawodnik zszedł z boiska. Mecz zostanie wznowiony od rzutu sędziowskiego. Dybala. Cristiano Ronaldo. To będzie rzut wolny. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Bennett, Willy Boli.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Nieporozumienie i strata piłki. Juventus teraz zdecydowanie zaatakował. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Przenieśli grę z własnego pola karnego. Pewna interwencja po strzale głową. Sędzia kończy spotkanie. Mecz wygrywa Juventus.